Agata Duda została obrażona. Według słów jednego z najwybitniejszych specjalistów w sprawach dyplomacji żona Andrzeja Dudy mogła zostać zaatakowana przez jednego z najbliższych współpracowników jej męża, który w konsekwencji powinien zostać usunięty ze swojego stanowiska. Czy głowa państwa wysłucha apelu eksperta? Agata Duda została obrażona przez prezydenckiego doradcę. Według słów jednego z największych polskich ekspertów w sprawie dyplomacji prezydencki minister obraził żonę polskiego prezydenta. Wszystko przez kontrowersyjną wypowiedź, która mogła obrazić pierwszą damę. Agata Duda została obrażona przez doradcę jej szefa. Ekspert zabiera głos w sprawie kontrowersyjnej wypowiedzi. Nie da się ukryć, że Krzysztof Szczerski, który pełni funkcję prezydenckiego doradcy, swoją wypowiedzią dotyczącą nauczycieli zszokował polską opinię publiczną, sugerując, że osoby nauczające nie powinny mieć pretensji dotyczących niskich zarobków. Według eksperta każdy z nauczycieli powinien mieć dzieci, aby móc korzystać z dodatkowych, państwowych pieniędzy. Nauczyciele nie mają obowiązku życia w celibacie. W związku z powyższym także te transfery, które są dzisiaj dokonywane N P dla rodzin polskich, pięćset plus, to też dotyczy nauczycieli. PiS daje pieniądze nauczycielom, bo daje wszystkim Polakom, powiedział Szczerski w wywiadzie na antenie Polskiego Radia. Takie słowa wzbudziły wiele komentarzy ze strony ekspertów analizujących polską scenę polityczną. Doktor Janusz Sibora uważa, że taki atak w nauczycieli, czyli w grupę zawodową, do której należy Agata Duda, powinien zaowocować pozbawieniem Szczerskiego stanowiska. Sibora, Szczerski powinien zostać zdymisjonowany. O swoim poglądzie dotyczącym pozbawienia Szczerskiego stanowiska, polityk postanowił opowiedzieć w wywiadzie z portalem na temat. Prezydencki minister nie powinien się w ten sposób wypowiadać. Te słowa są absolutnie nieakceptowalne.
Przypomnę, że Pałac Prezydencki zapowiadał walkę z językiem nienawiści. Moim zdaniem Krzysztof Szczerski powinien podać się do dymisji albo powinien go zdymisjonować Andrzej Duda, powiedział ekspert do spraw polskiej dyplomacji. Według eksperta wypowiedź o nauczycielach uderza także bezpośrednio w pierwszą damę, która przez wiele lat pracowała w szkole. Powiedzmy wprost, prezydencki minister obraził pierwszą damę i Andrzej Duda powinien go zdymisjonować. Przecież prezydent zawsze zwracał uwagę, gdy ktoś obrażał jego małżonkę. W jednym i drugim aspekcie. Szczerski obraził całą grupę społeczną. Przecież celibat dotyczy bardzo wrażliwej sfery życia. Dzięki prezydenckiemu ministrowi słowo celibat nabiera nowego kontekstu politycznego. Będzie odtąd słowem flagowym ministra Szczerskiego, stwierdził specjalista do spraw dyplomacji.